Kochani, w dzisiejszym odcinku zabiorę Was ponownie do Australii i zdradzę Wam sekret pięknej cery i zdrowych włosów australijskich aborygenów. A sekretem tym jest oczywiście olejek emu. Jest bardzo malutki, więc trudno mi go Wam pokazać, tylko dziesięć mililitrów. Dlatego taka mała buteleczka, ale to jest właśnie olejek emu. Za chwilę opowiem Wam o nim więcej. Olejek emu jest bardzo ceniony przez australijskich aborygenów jako cudowny kosmetyk i środek leczniczy o wszechstronnym działaniu. Od stuleci stosowali oni go na oparzenia, aby chronić skórę przed promieniowaniem słonecznym, a także używali go, żeby zmiękczyć skórę, złagodzić bóle mięśni i stawów oraz stany zapalne skóry. Smarowali się nim także wtedy, gdy chcieli przyspieszyć proces gojenia się ran i różnego rodzaju stłuczeń. Współcześnie zaś olej emu sam w sobie jest wyjątkowym środkiem pielęgnacyjnym do twarzy, szczególnie polecany dla osób z cerą problemową, oraz do ciała, szczególnie polecany tym, którzy mają rozstępy, a także do włosów. I tutaj już nie ma preferencji <laughs> do każdego rodzaju włosów, a także jako środek leczniczy na wiele schorzeń, nie tylko tych dermatologicznych. Co więcej, olejek emu nie posiada żadnych skutków ubocznych i może być bezpiecznie stosowany przez każdego, naprawdę przez każdego. Badania wykazały, że nie podrażnia on skóry wrażliwej i skłonnej do alergii, a stosowany na skórę tłustą dodatkowo zmniejsza e, wydzielanie sebum i nie zatyka porów. No dobrze, ale co to jest ten olejek emu? Jak on powstaje? Bo pewnie <laughs> jesteście ciekawi. Olej emu jest to po prostu tłuszcz zwierzęcy pochodzący od strusia australijskiego. W Australii emu są hodowane na podobną skalę jak w Polsce kury czy kurczaki. Zatem olej z emu jest tak jakby produktem ubocznym hodowli tych ptaków i jest pozyskiwany z ich podskórnych fałd tłuszczu. Następnie zostaje on poddany procesowi oczyszczenia i filtracji. Do obiegu trafia zaś w postaci gotowej już do użycia.
Co zawiera taki olejek emu i czemu ma takie cudowne właściwości? Niemal siedemdziesiąt procent składu olejku emu stanowią nienasycone kwasy tłuszczowe. W większości jest to kwas linolenowy, <laughs> który wnika w głąb skóry, a także przywraca jej równowagę wodno-lipidową. Zapewnia też prawidłowe nawilżenie, wzmacnia włosy i zapobiega ich wysuszaniu, a także jest to kwas oleinowy, który wygładza i nawilża skórę, zmiękcza naskórek, yy, przyspiesza regenerację i odbudowuje płaszcz lipidowy. Olej emu to także bogactwo witaminy E, znanej Wam pewnie jako witamina młodości, która neutralizuje szkodliwe działanie e, wolnych rodników, e, zatrzymuje procesy starzenia się skóry i zapobiega powstawaniu plam starczych. Dzięki witaminie A, która również jest zawarta w olejku emu, dodatkowo zostaje zwiększona produkcja nowych komórek. Witamina A złuszcza stary naskórek i reguluje wydzielanie sebum. Jak taki e, olejek emu stosować? Jak już sobie go kupicie w takiej małej buteleczce lub większej, bo są nawet w większych baniakach, widziałam, do kupienia. Jak już taki olejek macie, to co z nim zrobić? Tak jak już powiedziałam, dzięki zawartości kwasów tłuszczowych oraz witamin E i A olejek emu jest rewelacyjnym środkiem pielęgnacyjnym. Nawilża skórę, zapobiega szkodliwemu działaniu wolnych rodników, powstrzymuje procesy starzenia i powstawanie plam starczych, a także spłyca zmarszczki. Można go stosować do demakijażu twarzy, oczu i ust. Tutaj stosujemy go po prostu w czystej postaci, tak? Idealnie się sprawdza też jako ochrona zimowa i tutaj wystarczy kilka kropel produktu dodanych do kremu bądź do serum do twarzy i zastosowany rano na twarz pomoże ochronić skórę przed niekorzystnym wpływem niskiej temperatury i środowiska. Olejek świetnie nadaje się także do nawilżenia skóry całego ciała, a można to uzyskać po prostu poprzez dodanie kilku kropel olejku emu do kąpieli, bądź podobnie jak wcześniej, tak do balsamu do ciała. Dzięki swoim nawilżającym właściwościom e, zmniejsza on swędzenie, pęknięcia różnych skór, na przykład na piętach, łuszczenie się naskórka czy dolegliwości często towarzyszące chorobom dermatologicznym skóry. Już aborygeni stosowali olej emu na skaleczenia, albowiem przyspiesza on gojenie, zapobiega zakażeniom, a nawet łagodzi ból i pieczenie. Równie skuteczny jest na oparzenia wszelkiego typu. Mogą to być oparzenia słoneczne czy oparzenia pierwszego i drugiego stopnia. Olejek emu spłyca i zmniejsza blizny, również te po oparzeniach.
spłyca i rozjaśnia rozstępy. To <laughs> pewnie większość pań zainteresuje. Natomiast olejek emu stosowany na włosy poprawia ich kondycję, nawilża włosy, wzmacnia je, chroni końcówki przed rozdwajaniem, przywraca włosom naturalny połysk. Zalecany jest także do olejowania włosów. Dzięki temu zabiegowi włosy będą bardziej nawilżone, będą e, tworzyły taką lejącą się taflę e, oraz zmniejszy się ich skłonność do wypadania. Aby jednak kuracja taka odniosła skutek i żeby miała sens, należy nakładać olejek emu na włosy przynajmniej dwa razy w tygodniu na przynajmniej pół godziny. Olejek emu uwielbiają również sportowcy, a uwielbiają go za jego przydatność w kontuzjach związanych z aktywnością fizyczną. Olej emu przyspiesza leczenie obrażeń typu różne skręcenia kostki, zerwania mięśni czy uszkodzone wiązadła. W takich przypadkach olejek emu przyspiesza leczenie nawet o pięćdziesiąt procent. Nic dziwnego, że wiele profesjonalnych drużyn sportowych ma go na stałe w swoich apteczkach. Olejkiem emu powinni zainteresować się również nasi seniorzy, albowiem pomoże on na sztywność stawów, na stany zapalne i obrzęk stawów, a także zadziała przeciwbólowo i co więcej, nie spowoduje typowych skutków ubocznych, jak przy innych środkach przeciwbólowych. Myślę, że to jest bardzo ważne. Ja swój olejek emu, tutaj Wam pokażę, jest bardzo malutki, <laughs> więc trudno go zobaczyć. Bardzo malutki, tylko dziesięć mililitrów. Ja swój olejek emu zamierzam przeznaczyć nie tylko na moje włosy, zresztą muszę kupić większą ilość, bo te dziesięć mililitrów nie wystarczy na moje długie włosy, ale chcę też zastosować na blizny na kolanach mojego syna, <laughs> który miał dosyć brzydki wypadek rok temu w wakacje. I zobaczymy, czy te blizny zejdą, czy się rozjaśnią. Na razie są brzydkie i czerwone. Zobaczymy, jak będzie po olejku. Mam też problem ze stawami. <laughs> Typowy problem chyba po czterdziestym roku życia. Zobaczymy, jak się sprawdzi na moje stawy, zobaczymy, jak się sprawdzi na blizny mojego syna i zobaczymy, jak zadziała na włosy. To wszystko, kochani, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeśli Wam się podobało, zostawcie mi kruka, kciuka w górę. Jeśli Wam się nie podobało, też zostawcie mi kciuka w dół. Nie ma sprawy, każdy kciuk chętnie i mile widziany.
Jeśli fascynują Was rytuały piękna z różnych stron świata, jeśli chcecie wiedzieć, jak dbają o urodę kobiety w innych krajach, jak Indianki powiększały sobie biusty i depilowały nogi, czym aborygenki walczyły z celulitem, rozstępami i zmarszczkami, czy meksykański masaż kaktusem boli. Jeśli tego wszystkiego jesteście ciekawi, obserwujcie mój kanał na YouTubie. Widzimy się niebawem. Pa, pa! Do zobaczenia!